Okej, mama, już skończyłem. Mogę się pobawić Flockies?
No pewnie, Marcel, pójdź się pobawić.
Oh no! O nie, nie ma Flockies! Co się stało?
Ale jak to nie ma Flockies? To niemożliwe. Co się stało?
No nie wiem, zobacz, nie ma.
No faktycznie nie ma ani jednego.
Nie. Co to za sygnał?
Nie wiem. Idź sprawdź, Marcelek, tam jest.
Okej. Hmm.
Co to?
To chyba jakaś wiadomość.
Hmm. Odsłuchaj.
Siema Marcel, Flockies zapraszają cię na przygodę, podążaj za nawigacją.
Słyszałeś?
No. Okej, mama, to co, jedziemy?
No pewnie, że tak. Lenka, Mariusz, jedziemy! Chodź.
Okej, jedziemy całą rodzinką na poszukiwania Flockies.
Tak, woohoo!
Ciekawe, co będzie się działo.
Jedziemy.
Marcelek, jak, jak jeszcze długo?
Jeszcze dwadzieścia pięć minut.
O, to już niedługo.
Okej.
To, to tam w prawo, skręcaj.
Okej.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
O, dobrze powiedziałeś. Okej. Wow. Gdzie te Flockies nas zaprowadziły?
To resort malutkie, tu jest super!
O, ho, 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 ho.
Ale fajne miejsce nas zaprowadziły Flockies.
No dobra, ale co dalej?
No nie wiem właśnie, co robić dalej. Kolejna wiadomość.
O, super. O, zobaczymy.
Zobacz!
Okej.
Okej Marcelek, aby otrzymać kolejną wskazówkę, odnajdź dwa Flockies przy restauracji.
<gasps> Ale super!
Przy resta- to tutaj restauracja jest.
No.
Okej, to szukamy, Marcelek!
Szukamy.
Są!
Jest! Tak!
To Hanna i Hektor, ale ekstra.
Tak! Mamy!
Jest!
Super.
O, znowu sygnał.
Okej. Odsłuchaj.
Marcelek, a teraz nakarm zwierzątka w mini zoo.
Ale mega mini Dobra, to chodźcie!
Tutaj jest mini zoo. Okej, szukamy zwierzątek.
Mm. Minizo numer dwadzieścia, idziemy.
Dobra, chodźmy.
No nie.
Reszta czeka.
Ale śliczny. Zobacz, jakie ma poroże.
Przywódca stada poszedł pierwszy.
Tak, i teraz podchodzą po kolei kolejni. Jak, zobaczcie na nóżki, jakie proste. Jakie słodkie.
To chyba jeszcze nie koniec karmienia.
<laughs> Ojeju. Ale ten to jest.
O Jezu.
O!
Tak, no, no. Widzieliście to? One się bawią jak pieski, zobacz.
O, pan już biegnie. A ten je cały czas wiernie.
Bawią się.
Ojej.
Ja się nie bawię jajem. Na razie.
Ojej, będą, ojej.
O, tu jest.
Ekstra.
O, jaka malusio. O, zobacz.
E, dzień dobry. Co tam dobrego w reklamówce?
Hej.
<laughs> Tak.
Hej. Teraz chcę jeść.
Ale fajnie je.
Marcelek, jak tam?
Mogę się też?
Ekstra.
Yeah, boy!
O, kolejne Flockies.
To Karla i Carlos. Hmm, oni prowadzą restaurację. No to w sumie mieliśmy takie zadanie, żeby nakarmić zwierzątka.
Tak.
Idealnie.
O, kolejna wiadomość.
Super Marcelku, a teraz udaj się do funparku.
Fun Park.
Uuu, Park!
Idziemy do funparku, okej.
Idziemy?
Tak.
Tak.
To są kolejne Flockies.
Biegniemy!
Tak. This is good.
Nie.
Jest! Ale super!
Ekstra. To Dawid, Oliwia i Kamila.
Jest!
Zbieraj, Marcel. O, kolejna wiadomość, Marcelku.
Zobaczmy.
Brawo, a teraz, aby otrzymać kolejną wskazówkę, Marcelek i Lenka muszą wykonać salto na trampolinach.
Super!
Musicie wykonać salto na trampolinach.
No chodź, Marcelek, idziemy!
Okej, robimy zadanie, a Flockies będą naszą publicznością. Lenka, teraz ty.
O, kolejna wiadomość. Słuchajcie.
Wow!
Słuchajcie.
Super, a teraz odszukajcie ostatnie osiem Flockies na torze przeszkód.
Na torze przeszkód.
Okej.
Chodźmy!
Osiem Flockies, okej.
Tak.
Okej, jesteście gotowi?
Tak!
Jesteśmy.
Pamiętajcie, osiem Flockies to sobie krzyczcie do siebie.
Okej.
Czy już wszystkie, dobra?
Dobra.
Yy, I no co, trzy, dwa, jeden, start!
Mam Flockies! Słuchajcie, mam!
Jest. Zobaczcie, znalazłam!
Dobra, to ekstra. Okej. Okay. Gdzie mogą być te Flockies?
Mam już jednego!
Mam, mam, mam drugiego! Nie, nie, ale ja mam pierwszego, teraz mam drugiego.
Macie tam sobie. Idę, zobaczcie.
Gdzie?
Tutaj.
Mam trzeciego!
Coś tutaj?
Na dole nie.
A to jest tutaj, o widzisz?
Widzę, jesteś tam w tej rurze. Nie, nie szukałem tam.
Nic tu niestety nie ma, muszę się wracać, o nie!
Mam czwartego! O nie! Wysypały się.
Jak tam?
Dobrze mi dobrze idzie, mam już cztery.
Ty masz cztery? A Lenka ile?
Jedno chyba.
Nie wiem, by tak. O nie, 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 nie! Marcel, patrzyłeś w tej górze?
Ej, nie, właśnie miałam szukać, ale nie.
Oby coś tutaj było, oby coś tutaj było. To byłoby idealne w tym, co nie? Jak myślicie? Czy coś tutaj będzie, czy nie? Ej, nie ma!
Ale mam! Mam piątego! Pięć!
Marcel, jakim cudem?
Mam! Szóstego! Co? Szukałem.
Flockies! Ostatni!
Gdzie?
Mam!
Ja tu przychodziłem chyba.
Serio? Przychodziłeś tutaj?
Albo nie. Tak chyba.
Dobra. Wszystkie Flockies odnalezione. Teraz zjeżdżamy, zjeżdżają na dół.
Ja właśnie tutaj gdzieś zaczynałem.
Dwa, jeden i...
Cztery.
Wow! Wow! Ale szybko!
No.
Jest! Macie wszystkie Flockies?
Jesteśmy! Tak, mamy wszystkie.
Okej, okay, super.
Ja mam sześć.
A ja dwa.
<laughs> Marcelek!
Nie, ja... Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O.
Brawo, Marcel!
A ja dwa.
Udało się, odnaleźliśmy wszystkie Flockies.
Dokładnie. Carlos, Carla, Sara, Nico, Olivia, Wilfred, Hector, Perry, Dawid, Poppy, Kamila, Wilbert, Filip, Alan, Hanna.
Okej, <laughs>
To już koniec!
tego odcinka.
Tego odcinka.
To była ekstra przygoda z Flockies.
To prawda.
Jak się wam podobało, dajcie łapki do góry i subskrybujcie. Pa!
Pa!
Pa!